Iwonicz Zdrój jest jednym z najstarszych uzdrowisk w Polsce. Położony jest w Beskidzie Niskim, w województwie podkarpackim. Zdrowotne walory występujących tutaj wód mineralnych opisał już w szesnastym wieku Wojciech Oczko, nadworny medyk Stefana Batorego. Sanatorium Stare Łazienki mieszczą się w samym centrum Iwonicza Zdroju. Budynek sanatorium został wybudowany w dziewiętnastym wieku. Służył w owym czasie hydroterapii i mieściły się w nim łazienki mineralne. I choć budynek jest wiekowy, nie czuć w nim zapachu starości. Wszystko jest porządnie wyremontowane i zadbane. W budynku zainstalowano windę. Do codziennego użytku nie jest ona potrzebna. Pomaga jednak osobom niepełnosprawnym oraz przy transporcie bagażu. Jesteśmy już na piętrze, gdzie znajdują się pokoje. Znajduje się tutaj również świetlica, niestety urządzona jeszcze po staremu. Przydałoby się zmodyfikować jej przeznaczenie.
Na korytarzu rozstawiono kilka suszarek, aby nie suszyć prania w pokojach. Znajduje się tutaj też wspólna lodówka. Pokoje są wyremontowane, dobrze urządzone, dość duże. Oprócz łóżek mamy do dyspozycji biurko, szafkę gospodarczą z czajnikiem, szklankami i talerzykami. Nie ma lodówki. Są jeszcze nocne stoliki z lampkami i dwa wygodne krzesła. Przedpokój również jest pojemny z dużym lustrem i szafami zamykanymi na klucz. Każda osoba dostaje swój komplet kluczy z brelokiem potrzebnym na zabiegi. A to widok z okna pokoju. Łazienka również jest dość spora, sensownie urządzona. W kranie pojawia się natychmiast ciepła woda. Kabina wyposażona jest w deszczownicę i matę antypoślizgową. Jest miska na przepierki, szafka z lustrem, dużo wieszaków, a ręczniki są milusie i pachnące. Jednym z najmocniejszych atutów sanatorium jest nieskazitelna czystość. Pokoje, łazienki i korytarze są starannie sprzątane. Ręczniki wymieniane są co trzeci dzień lub na żądanie. Stołówka mieści się na parterze budynku w dwóch pomieszczeniach. Jedzenie jest serwowane do stolika. Nie ma możliwości wyboru potraw z menu. Jedynie na początku turnusu można wybrać sobie dietę. Jedzenie jest urozmaicone, w dostatecznej ilości, lecz wytworzone z niskiej jakości produktów. Na zdjęciach przedstawiam przykładowe potrawy z diety normalnej. Sanatorium obsługuje firma cateringowa i tylko niektóre potrawy przygotowywane są na miejscu.
Baza zabiegowa mieści się w innym budynku w odległości około trzystu metrów. Codzienny spacer to nic złego, tylko ten spacer trzeba zrobić i trzy razy dziennie. Zabiegi są wyznaczone w różnych godzinach i nie zawsze następują one po sobie. Wchodząc na zabiegi, kurtkę i buty trzeba zostawić w szatni. Baza zabiegowa jest czysta, dobrze wyposażona i prowadzi ją starannie wyszkolony personel. Zabiegi wykonywane są punktualnie. W tym samym budynku można też korzystać z basenu w celach rekreacyjnych. Niestety godziny udostępniania basenu kolidują z godziną kolacji. Myślę, że nic by się nie stało, gdyby kolacja była o pół godziny później. Budynek sanatorium Stare Łazienki nie posiada własnego parkingu. Przed przyjazdem można jednak zadzwonić do innego pobliskiego sanatorium prowadzonego przez tę samą firmę Uzdrowiska Polskie i zarezerwować sobie miejsce na parkingu. Nam udało się zarezerwować miejsce w sanatorium pod Jodłą, wprawdzie nie pod samym budynkiem, ale w jego pobliżu. Koszt parkingu na dzień dzisiejszy to osiem złotych na dobę. Zarządzeniem wewnętrznym Dyrekcji Uzdrowiska Polskie dla osób niepełnosprawnych parking jest całkowicie darmowy. To fajny gest dyrekcji w odniesieniu do osób nie w pełni sprawnych. Ogólnie z pobytu w sanatorium Stare Łazienki jestem zadowolona. Personel sanatorium jest gościnny i przyjazny, a sam Iwonicz jest cudownym uzdrowiskiem z wyjątkową historią.